Siema, jestem Oski i witam Was w kolejnym odcinku z Montuj z Oski. Dzisiaj w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić kolorowy tekst, bo pytacie mnie już o to od dłuższego czasu, jak robię taki efekt na swoich filmach, a więc dzisiaj Wam go zaprezentuję, jak go zrobić. Oczywiście odsyłam Was do poprzedniego poradnika z tej serii, jakim był jak zrobić efekt low pass. Oraz nie zapomnijcie o tym, że 150 łapek w górę to następny odcinek z tej serii. Oczywiście swoje pomysły na kolejny odcinek piszcie w komentarzach, na pewno każdy z nich przeczytam i może skorzystam z waszego pomysłu i taki odcinek powstanie. A więc bez zbędnego przedłużania lecimy już z dzisiejszym odcinkiem. Pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę i napisać miły komentarz i zostawić subskrypcję, bo dużo osób z was tego nie robi. No i co? Miłego oglądania. Dobrze, a więc gdy jesteśmy już w naszym programie, a mianowicie w Alight Motion, musimy dodać pierw sobie nasz tekst, klikając ten oto plusik, później klikając w tekst. Piszemy sobie dowolny tekst, ja napiszę kolorowy tekst, bo taki jest ten poradnik. Tutaj klikamy sobie naszą czcionkę, możecie wybrać oczywiście ją dowolną, ja wybiorę taką, żeby po prostu nie przedłużać tego poradnika. Następnie klikamy sobie w Color Fill i tym plusikiem na lewo klikamy sobie. Gdy już klikniemy, musimy kliknąć na dowolny kolor. Później przesuwamy, klikamy znowu ten plusik, znowu jakiś kolor, później znowu przesuwamy i tak cały czas, klikając dowolne kolory. Gdy już to zrobimy, to wychodzimy sobie z tego, jak widzicie, mamy już kolorowy tekst. Oczywiście później sobie to eksportujemy i tak właściwie już wszystko jest gotowe.